Witam wszystkich serdecznie Państwa i od razu przechodzę do meritum sprawy. Jest wiele zapytań, wiele głosów, co dalej z Rewalem, co z poszukiwanymi chłopcami. I już odpowiadam Państwu na te pytania. Otóż prokuratura, policja i Archiwum X umorzyło sprawę, czyli zamknęło sprawę. Sprawy nie ma. Koniec. Pieczęć zapadła. Nul. Skończyło się. Nie możemy nic zrobić, aby ich obudzić znowu do działania. Może się kiedyś obudzą. Natomiast dla organów ścigania, czy dla wymiaru sprawiedliwości, może raczej tak, sprawy nie ma, koniec. A to, że matki nie mają synów do tej pory, nikogo już to nie interesuje, nikogo to nie obleci. Poza oczywiście nami, którzy ciągle jakby ze stowarzyszenia próbujemy to jakoś monitorować i wspieramy te matki, jesteśmy z nimi. Proszę Państwa, przez czas poszukiwań przekopaliśmy cały ośrodek.
Zajrzeliśmy prawie do każdej dziury. Wszystko zrobiliśmy z własnych kosztów, nie biorąc od nikogo żadnej złotówki. Pochłonęło to dużo pieniędzy. Nie chcemy się lansować. Niektórzy nam zarzucali, że się lansujemy. Gdybym chciał się lansować, to te pieniądze, które włożyłem w poszukiwanie w Rewalu, dałbym na dobrą reklamę. Dzisiaj miałbym taką reklamę, że... A myśmy je włożyli w poszukiwania i w pracę, jakie zrobiliśmy. Zarzucają nam niektórzy, że sweterek nie był taki, że tam widzą na zdjęciu, że to, że tamto. Nie będziemy się sprzeczali czy polemizowali. Ale niech każdy z Państwa, który ma tutaj coś do powiedzenia, jedzie i wykopie też. Nawet jeśli to nie ten swetr. Niech pojedzie, niech wykopie, niech coś zrobi, tak? Myśmy zrobili, myśmy przełamali pewien mur. Myśmy w pandemii tam kopali, kiedy wszyscy w maskach latali, myśmy je zdjęli, bo przecież no ja... Myśmy robili wiele rzeczy, stanęliśmy na głowie i nic. Policja przesłuchała wielu świadków, których żeśmy dali. To myśmy ściągnęli świadków pewnych, znaleźliśmy ludzi, którzy w tamtym czasie byli. Ale policja mówi, że to nic nie wnosi do sprawy. Nic nie wnosi do sprawy, rozumiecie Państwo? Chłopak opowiada, jak to dyrektor, prawda, jednego tak tłukł o ziemię, że mu skórę zdrapał, prawie go oskalpował i wyrzucił przez okno. Nic to nie wnosi do sprawy. Zachęcam Państwa do obejrzenia programu, który już się ukazał, był, ale go przypominamy. To jeden z lepszych programów, ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Jest to sprawa o Rewalu. Tam właśnie mówią niektórzy świadkowie, ale nadal nie chcą się pokazać, ponieważ boją się ciągle, ale opowiadają, co tam się działo. Oczywiście byli przesłuchani na policji, tak, byli przesłuchani. No i co z tego? Nic nie wnieśli. A to, że tam działo się to, co się działo, nic nie wnosi. Pamiętacie Państwo, robiliśmy też taki eksperyment pod hipnozą, medium hipnotyczne pani Gaś i przecież u pana doktora Kaczorowskiego to robiliśmy. I to medium pani Gaś powiedziało, że dyrektor Zieleniewski odejdzie niedługo, umrze. I tak się stało, rzeczywiście dyrektor odszedł. Sprawiedliwość dopadła go po tamtej stronie, ale my tu na ziemi nadal nie mamy żadnego punktu zaczepienia. Wyczerpaliśmy wszystkie już rzeczy. Mamy jeszcze jakieś tam miejsce jedno, które by może przeszukać, ale mamy także opór ze strony władz, z ośrodka.
Pani, która była przez chwilę dyrektorem, już nie jest, ale była, wykrzyczała nam, że jak zniszczymy stare przedwojenne magnolie, to do sądu nas poda. Wiecie Państwo, no i tak to się toczy. Mam taki apel, jeżeli ktoś chciałby przerwać to milczenie, ktoś, kto był jeszcze w tamtym czasie, ktoś, kto coś więcej chce powiedzieć i zrobić to dla matek, może być incognito, może się przedstawić jako, nie wiem, małpka fiki-miki, ale wskazać, powiedzieć, coś dalej zrobić, bo my nie mamy punktu zaczepienia. Widzicie Państwo, są takie sprawy głośne jak Iwona Wieczorek. Przerywają prawie newsy, bo znaleźli, bo widzą, bo latają, bo biegają. Jedni mają taki priorytet, drudzy nie mają żadnego priorytetu, a matki nadal nie mają swoich dzieci. I nikt nie mówi, że jest to jedna z najgłośniejszych spraw w Polsce. To marginalnie, no to były dzieci, nie ma. Raptem ginie dziewczyna, gdzie oczywiście składam duże kondolencje mamie, czy też szanuję ją i rozumiem, bo straciła swoją córkę Iwonę Wieczorek, ale robi się z tego narodowe jakieś patetyczne, majestatyczne apogeum, nie wiem jak to nazwać. A tutaj nic, a tutaj cisza. Tak. Myślę sobie jednak, że być może w tym roku finał nadejdzie jakiś, że nastąpi przełom, że Pan Bóg, jak to się mówiło kiedyś, nierychliwy, ale sprawiedliwy. Ale tak jak mówię, chciałem Państwa poinformować, że my już nie możemy, znaczy możemy zrobić wiele, ale nie możemy, bo prokuratura, policja, Archiwum X, na które tak liczyliśmy, sławetne Archiwum X, zamknęło sprawę. Stwierdziło, że nie są w stanie ich znaleźć, nie mają podstaw nawet do szukania, nie ma podstaw do szukania zaginionego człowieka. To jest piękne, prawda, hasło. To powinno tak na policji być napisane. Nie mamy podstaw do podjęcia interwencji. Jeśli znowu kogoś obraziłem i będą mnie znowu wzywać na policję, to proszę sobie darować. Wszystkiego dobrego.
Jest 24 sierpnia, godzina 10:30. Po raz kolejny i być może już po raz ostatni rozpoczynamy eksploatację na terenie ośrodka w Rewalu. Wszystkie służby zostały powiadomione, mamy wszelkie pozwolenia. Prosiliśmy też, żeby ktoś z policji był wydelegowany do nas. Nie mamy nikogo, nikt nie przyszedł. No ale cóż, to tak może ma być. <clears throat> Będziemy kopać, będziemy szukać. Sprawdzaliśmy georadarem jeszcze raz, mamy wytypowane miejsca. Być może już ostatnie. Jesteśmy zmęczeni wszyscy tym i myślę, że chcemy już dać spokój, a ja pewnie długo już do Rewala nie przyjadę. Zobaczymy. Rozpoczynamy pracę, co będzie dalej. Naucz szczęścia, Baltazarze.
Proszę Państwa, za mną sławetny ośrodek w Rewalu, gdzie zaginęło dwoje dzieci, który żeśmy tutaj próbowali próbowaliśmy odkryć całą tajemnicę, zrobić. Na dzień dzisiejszy, jak już mówiłem, stoimy przed murem, to znaczy zderzyliśmy się z murem. Nikt nie chce nam pomóc, nikt nie chce tego zrobić. Rodziny dalej czekają na dzieci, na wyjaśnienie sytuacji. Cóż powiedzieć, mamy pewne tropy, jest ktoś, kto chciałby mówić o przeszłości, ale na razie nie możemy zrobić nic. Zobaczymy, co będzie dalej. Ja przejazdowo jestem przez Rewal. Jak już mówiłem, dzięki życzliwości pani Monice z Rewala mogliśmy się tu zatrzymać. To też postanowiłem rzucić trochę okiem na ten Rewal. Ale jak widzą Państwo, na razie mur.
Trudno jest powiedzieć, kiedy znajdziemy ten szczęśliwy dzień, kiedy to zakończymy, kiedy wreszcie cała ta sprawa znajdzie swój finał. Myślę, że może i niedługo, ale na razie to wiecie Państwo, mamy mur, stoimy w miejscu i nie możemy się przebić przez różne rzeczy. No cóż, to z Rewala dla Państwa dzisiaj chwilę mówiłem, pokazujemy jeszcze raz ośrodek, który i tak jest w opłakanym stanie, pewnie niedługo może go inni przejmą, ale sprawiedliwość powinna być sprawiedliwością, zbrodnia i kara.